Witajcie. W tym filmiku chciałem przekazać kilka przydatnych informacji dla osób, które w przyszłości chcą wymienić olej w przekładni w skrzyni biegów samochodu osobowego. Opowiem Wam, jaką ja mam na to teorię i na co należy zwrócić uwagę. No przede wszystkim potrzebujemy odpowiednich narzędzi. Mam tutaj taką skrzynkę firmy Yato z różnymi kluczami i nasadkami. Bardzo się to przydaje podczas serwisowania samochodu osobowego, ale czasami są takie rzeczy, których nie ma w takiej skrzynce, na przykład ja do odkręcenia korka spustu oleju, zarówno oleju silnikowego, jak i oleju przekładniowego ze skrzyni biegów, potrzebuję mieć taki klucz w kształcie kwadratu metalowego o wymiarach 6 na 6 mm albo 8 na 8 mm. No i trzeba sobie taki kluczyk albo kupić, taką nasadkę, końcówkę odpowiednią, albo dorobić, na przykład ze śruby o bardzo dużej twardości, żeby nam się ta końcówka nie ukręciła podczas odkręcania, zarówno jak i przy dokręcaniu tego metalowego korka w tej misce oleju. Jest to bardzo ważne, ponieważ jest dosyć mocno często ten korek dokręcony. Od razu powiemy sobie o tym, jaka powinna być siła, z jaką dokręcamy. Na przykład w Renault Scenic 2, w takim samochodzie jak akurat ja mam, jest to moment ustawiony na kluczu dynamometrycznym od 20 do 23. 25 to już za dużo. Jak ustawicie na 23, dokręcicie ten korek spustu oleju metalowy z taką siłą 23, to będzie w porządku, on się nie odkręci. Jeżeli macie inny samochód, no to albo musicie jakieś książki serwisowe mieć do tego, albo zapytać się w sklepie, gdzie sprzedają jakieś części samochodowe. No albo po prostu w internecie, na filmach, na YouTubie znaleźć informacje, z jaką siłą to powinno być dokręcone, aby ani nie uszkodzić gwintu, a żeby być pewnym, że się po prostu to nie odkręci podczas jazdy od drgań po prostu.
Kolejną rzeczą, jaką musicie wiedzieć, no to ilość tego oleju, jaka ma być wlana do tej skrzyni biegów oraz rodzaj tego oleju. To nie jest bez znaczenia. Musi to być konkretnie poddany typ samochodu i poddany typ skrzyni biegów. Też się zdarza tak, że samochody wyprodukowane, jeden model samochodu wyprodukowany na przykład w 2006 roku miał dwie różne skrzynie biegów. Do części samochodów, jak w zakładzie produkowali, dawali na przykład skrzynię biegów TL4, a do drugiej części samochodów inną, o innym oznaczeniu i też się różni, te skrzynie różnią się tym, ile oleju, jaka jest prawidłowa ilość oleju wlanego do tej skrzyni biegów właśnie. Na to należy zwrócić uwagę, trzeba patrzeć na katalogi, na informacje. Ja taką informację uzyskałem po prostu w sklepie motoryzacyjnym, gdzie producent części, które sprzedaje ten sklep, udziela takiej informacji i ma odpowiednie katalogi. Kolejna sprawa, zanim w ogóle przystąpicie do tej wymiany, to warto, aby silnik był rozgrzany, czyli po jakiejś podróży. Ułatwi to właśnie spłynięcie tego oleju w całości podczas jego wymiany. Będzie on rzadszy i nie będzie tak przyklejone do tych trybów, do wszystkich metalowych elementów, tylko po prostu praktycznie cała ilość Wam zleci przez korek spustowy, gdy będzie to rozgrzane, czyli po pracy. Warto zadbać o bezpieczeństwo, czyli solidny podnośnik albo jakieś podpórki, blokady, tak żeby Wam to nie spadło na Was i Wam krzywdy nie zrobiło, bo nawet są śmiertelne przypadki tutaj w okolicy, gdzie takie coś się zdarzyło, że ktoś wymieniał, coś reperował pod spodem, pod podwoziem przy silniku, no i po prostu auto spadło i człowiek poniósł śmierć. Najlepiej właśnie mieć albo kanał taki wybetonowany, gdzie można wjechać samochodem i później pod spodem w kanale sobie już względnie wygodnie przeprowadzać wszystkie prace, albo po prostu udać się do kogoś, kto ma taki kanał na swojej posesji, jeżeli wy nie macie powiedzmy w garażu czy na podwórku, no bo nie każdy, umówmy się, ma wszystko to, co w danej chwili by potrzebował. Mam tutaj dwa wiadereczka o pojemności 5 litrów. Po co mi one? Otóż sposób jest taki, że gdy spuścimy ten olej, a nie wiemy, jaka jest prawidłowa ilość albo jaka powinna być, to mając dwa takie same pojemniki i nowy olej, możemy, kładąc na tym samym poziomie Dwa takie wiadereczka. Odmierzyć sobie po prostu taką samą ilość. Jeżeli nie było wycieków z tej skrzyni biegów, no to ta ilość jest niezmienna, powiedzmy, tego oleju i spuszczając, wymieniając, może nam posłużyć ta ilość oleju do odmierzenia nowej porcji. Inną sprawą jest to, że warto sobie zatrzymać ten olej na jakiś czas. No to jest taka moja teoria, żeby go nie wyrzucać od razu, ponieważ gdyby coś było nie tak, powiedzmy w ciągu tygodnia czy miesiąca, biegi by nie chciały wchodzić, coś by było nie tak, to istnieje ryzyko, że się mogliśmy pomylić w typie tego oleju nowego, który wlaliśmy. No i warto sobie zachować stary olej, zarówno tą ilość, którą wymieniamy, jak i samo oznaczenie tego oleju, no żeby po prostu nie zostać w sytuacji, że nie mamy odpowiedniego oleju. Czasami producenci stosują jakieś zamienniki, to się też zmienia. Są jakieś oleje współcześnie produkowane, co na przykład jeden typ oleju zastępuje dwa czy trzy typy, które kiedyś były. Tam się różni to lekko gęstością, lepkością. Naprawdę szczególną uwagę, miejmy szczególną uwagę na to, aby ten olej po prostu był o prawidłowym oznaczeniu, o prawidłowych parametrach. Jeszcze bardzo ważną, istotną rzeczą jest to, że zanim odkręcicie ten dolny korek metalowy spustowy, to zorientujcie się, gdzie jest korek wlewowy. Bo są dwa korki w skrzyni biegów. Jeden to jest wlewowy, często plastikowy, z gumową uszczelką, a pod spodem, gdy zdejmiecie tą osłonę podwozia na kanale spod samochodu, no to jest metalowy z miedzianą uszczelką. I musimy najpierw sprawdzić ten plastikowy, czy on się odkręca bez problemu, bo mogła być taka sytuacja, że odkręcicie ten dolny, spuścicie olej, a później przystąpicie dopiero do odkręcenia tego korka wlewowego i on się wam na przykład ukręci, urwie i co? I auto uziemione, nazwijmy to, nie wlejecie świeżej porcji oleju. Dlatego najpierw trzeba popuścić ten korek wlewowy, zorientować się, gdzie jest jego lokalizacja, a dopiero później spuścić olej. I tak jak mówiłem, najlepiej do wiadereczka odmierzyć sobie tą samą ilość pod warunkiem, że nie było żadnych wycieków oleju z tej skrzyni biegów. No i w ten sposób możecie wymienić ten olej. Warto zastosować też nową tą podkładkę miedzianą o odpowiednich wymiarach pod ten korek metalowy. No i dokręcić z siłą, o której wspomniałem, te 23 Nm. No i to by było na tyle.
Tą wymianę się przeprowadza, no jak macie już 100 tysięcy kilometrów przejechany samochodem, niektórzy trochę więcej. Ogólnie jest jeszcze tego typu sprawa, teraz mi się przypomniało, że niektórzy producenci w ogóle nie zalecają w swoich skrzyniach biegów wymiany oleju, na przykład Renault nie zaleca i po prostu nie wymieniać tego oleju. W silniku się tam wymienia co rok czy co dwa, w zależności od przebiegu. No a w skrzyni nie każą wymieniać. No jest to złe i szkodliwe, ponieważ znacząco wpływa na zniszczenie i zużycie szybsze mechanizmów tej skrzyni biegów. Są tam drobinki metalu, to wszystko się w jakimś tam drobnym stopniu, ale jednak ściera. No i wymiana pozwala usunąć te resztki, no i zapewnić też nowy, świeży olej o oryginalnych, nowych, świeżych właściwościach. Gdzie już te dodatki do olejów, które smarują i które zapobiegają korozji, no są w tym oleju, nie są zneutralizowane z biegiem czasu. Jak to mówią, wszystko się starzeje, olej się też starzeje, dlatego warto go wymieniać. To było na tyle w tym filmiku. Pozdrawiam Was i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!